De misa presencia, como no tienes un remolino, y esquivas cada trampa del destino, como convierte ya, ona y Eva, de rodillas, como es que vuelas a un contracorriente, brillas única de tanta gente, y aporte así que como el sonido, es que este sueño que creí perdido es muy difícil de explicar. No tuve que vivir Jesteś w grupo Imperio z powodu projektu Machała. Po jego zakończeniu rozstaniesz się z firmą. Wiem. Wymyśliłem coś, żebyś mogła z nią współpracować jako właścicielka agencji podróże Moreno. To dlatego byłeś taki tajemniczy. Myślałeś o mnie i mojej przyszłości. Chodźmy do restauracji. Mendoza opowie o wszystkim. Jasne. Idziemy? Idziesz? Tak. Zaraz do was przyjdę. Zapomniałam telefonu, a muszę zadzwonić do mamy. Chwileczkę. Pośpiesz się. Dobrze. Co to robisz? Śledzę Rebekę. Jaką Rebekę? Oropesa. Pojechała do Acapulco. Widziałem ją. Także tego oszusta Mendoza. I ciebie wpatrzoną w Plutarka. Nie mów do mnie w ten sposób. Widząc cię z nim, wiesz co, jesteś męczący. Plutarko nie ma nic do ukrycia. Daj spokój. To ty daj spokój. Zrobił mi wspaniałą niespodziankę. Jakiś cudowny człowiek z tego plutarka, żebyś wiedział. Spotkaliśmy się z mecenasem, żeby omówić moją dalszą karierę. Flutarko myśli o mnie, a ty mu wierzysz? Oczywiście. Idź już, zanim ktoś cię rozpozna. Twoje przebranie jest fatalne. Na kilometr widać, że to ty. Jest doskonałe. Wszyscy cię rozpoznają: Rebeka, Plutarko i Mendoza. Idź już. Przebranie jest dobre, okropne. Plutarko cię oszukuje. Ta jego troska o twoją przyszłość to jedna wielka ściema. Nie zaczynaj. Nie znosisz go, więc we wszystkim, co robi, doszukujesz się podstępu. Bo to podstępny drang. Sęp, który krąży nad ofiarą. Mówisz jak Ewa. Mam cię dość. Zabraniam ci podejrzewać mojego narzeczonego, bo futarko jest moim narzeczonym. Jeśli chcesz znaleźć dowody, to gdzie indziej. Znajdę jej i założę się, że właśnie u Mendosy. A potem dowiadę ci, że plutorką nie jest taki, jak myślisz. Mam dość, daj mi wreszcie spokój. Ciągle powtarzasz to samo. A ja mam dość twojej naiwności. Udowodnię, że się mylisz. Idź już. Zabieraj stąd te ręczniki, kapelusz i wąsik. Nic mi nie wychodzi. Musiałem udawać kogoś innego. Nie masz pojęcia, co znaczy być gejem w dzisiejszych czasach. A tym bardziej w tej firmie pełnej uprzedzeń i homofobii. Zależy mi, żeby się piąć w Grupo Imperio. Dlatego Cię wykorzystałem, żeby wszyscy myśleli, że jestem babiarzem i Twoim chłopakiem. Wybacz, że cię okłamałem i wcześniej nie wyznałem ci prawdy. Jesteś niezwykłą kobietą. Nawet nie wiesz, jak ciężko mi było udawać kogoś, kim nie jestem. Kiedyś dawno temu przeżyłem potworne upokorzenie. Nie chcę po raz kolejny przez to przechodzić. Sprawdźmy, w którym pokoju zatrzymał się Mendoza. Jest. Co robisz przy komputerze? Co robię? Sprawdzałem, które pokoje się zwolniły, żeby dziewczyny mogły tam posprzątać. To nie należy do twoich obowiązków. Nie majstruj więcej przy moim sprzęcie. Jasne? Skąd się znasz na komputerach? Pracowałem w paru hotelach. To znaczy, były to raczej motele, takie przedrożne. Żadne tam pięcio- czy siedmiogwiazdkowe hotele. Co ty możesz wiedzieć o Siedmiogwiazdkowych? Znam je tylko ze słyszenia. W moim miasteczku było dużo zagranicznych turystów. Wracaj do roboty. Dzień dobry. Jeszcze lepszy. Pańska propozycja jest bardzo interesująca, ale najpierw muszę zakończyć bieżący projekt. Nie zapominaj o naszym ślubie. Proszę się zastanowić. Może któraś z opcji będzie pani odpowiadać? Nie rozmawiajmy już o interesach. Jesteśmy nad morzem. Odpocznijmy, zanim wrócimy do betonowej dżungli. Możemy pójść do baru przy basenie. Dobrze, spotkamy się na miejscu. Muszę się przebrać w kostium. Zawiadomie Lili. To moja przyjaciółka, francuska. Ja mogę jej powiedzieć. Pokój 18:45. Lili. Zawiadomie ją. Twoja narzeczona wszystko wyknęła. Pomówmy więc o tym, co najważniejsze. Kogo chcesz wrobić w tę aferę z deweloperem? Pamiętasz, jak ci mówiłem, przepraszam, klucz do apartamentu prezydenckiego od naszeczonej? Nic mnie tak nie ekscytuje jak dyskrecja. Coś tu musi być. Kim ty jesteś? To ty, ten Meksykanin. Chodź do mnie. Uwielbiam cię, szanok. Nie jestem żaden Shanok. Przytruj mnie mocno. Zostaw mnie. Chodź. Nie wypuszczę cię. Zostań chwilkę. Przestań, nie mogę. Berwę za to. Więc wykorzystałaś mnie. Wiesz, mi nie chciałem cię skrzywdzić. Gdybym nie był gejem, na pewno wybrałbym właśnie ciebie. Jesteś cudowną, doskonałą kobietą. Co mi to da, że tak mówisz? Jedyny facet, który uważał mnie za doskonałą, jest gejem. Wybacz mi. Nie wiem, co mogę jeszcze dodać. Powiedz, że to nieprawda. Powiedz, że kłamiesz. Nie kłamie. Wiem, że nie mogę cię o nic prosić, ale nie mów o tym nikomu. Jeszcze nie teraz. Proszę. Zostaw mnie samą. Nie dotykaj mnie. Proszę mi pomóc. Ten Szanok rzucił się na mnie. Nie wiem, co tu się dzieje, ale mecenas Smentosa prosił ci powtórzyć, że czeka na ciebie w barze. Na ciebie, nie Szanok. Pocałuj mnie. Odbiło ci... Nie chcę! Dlaczego? Bo jesteś stuknięta. Posłuchaj, sama się na mnie rzuciła. Co ty tam w ogóle robiłeś? Szukałem dowodów w rzeczach Mendosy. Nie sądziłem, że ktoś jest w pokoju. Już ci wierzę. Dowody. Jesteś zazdrosna, a to znaczy, że wciąż coś do mnie czujesz. Co za bezczelność! Nie tłumacz się, bo i tak nie uwierzę. Kokietowałeś tę dziewczynę, żeby coś z niej wyciągnąć. Niekoniecznie dowody. Przysięgam, że nie. Daj spokój, jakbym cię nie znała. Pomyślałeś sobie, poderwę francuskę, poszukam dowodów i upiekę dwie pieczenie na jednym ogniu. Sama się na mnie rzuciła. Wszyscy faceci tak mówią. Ale najsmutniejsze jest to, że nadal wykorzystujesz kobiety, żeby osiągnąć swój cel. Ciągle mi to wypominasz. A co mam zapomnieć? O to chodzi. Znowu chcesz mnie uderzyć? I tak nic nie poczujesz. Jestem już spakowany. Jeszcze tylko jeden dzień i będziemy w Acapulco. Co się dzieje? O co chodzi? Nie chcę jechać. Żartujesz? Dlaczego? Rodzice nie mówią prawdy, ale ja nie lubię kłamać. Nie zmyślaj. Niepotrzebnie zadaję się ze smarkulami. Wszystko zepsułaś. Odbiło ci? Zepsułaś mi plany, idiotko. Elena czeka na mnie w apartamencie. Leć do niej. Na pewno się niecierpliwi. Nie szkodzi, jak trochę zaczeka. Przynajmniej przyjmie mnie z większą ochotą. Trwamy z ciebie, list, Plutarko. I kto to mówi? Przedstawiłeś mnie w tak dobrym świetle, że Elena z pewnością odwdzięczy mi się w specjalny sposób. Powodzenia? Później zastanowimy się, jak wrobić Rebekę. Kiedy tylko zechcesz. Na razie. Daj z siebie wszystko, matadorze. Nie jest tak, jak myślisz. Wyjaśnię ci. Co? Że załatwiasz sprawy, wykorzystując kobiety? Nie podrywałem jej. Czemu mi nie wierzysz? A czemu bym miała? Nie chodzi o nią, ale o to, że nikogo nie szanujesz. Mnie wykorzystałeś, żeby odebrać mi projekt, Rebekę także, żeby wyciągnąć z niej informacje. To prawda, wykorzystałem wiele kobiet. Mężczyźni już tak mają. Oglądam menu, ale niczego nie zamawiam. Jedną z kobiet, które mi pomogły, była Victoria Infanta. To od niej dowiedziałem się o konkursie. Ona pewnie też była twoją kochanką. Coś tam między nami zaszło. Każdy ma jakieś grzeszki na sumieniu. Może ty nie masz? Ale także masz swoją przeszłość. Zakochałem się w tobie i nie jestem już taki jak dawniej. I ja mam w to uwierzyć. Zasłużyłem sobie na każde złe słowo z twoich ust. Byłem śmieciem i karaluchem. Jak ten, co tu idzie. Widzisz? Widzisz? Sam się zabiłem. Jesteś nie tylko śmieciem i karaluchem, ale także kretynem, oszustem, draniem, babiarzem, padalcem, twórzem. Wystarczy. Tak, byłem tym wszystkim, ale teraz cię kocham. Co ty na to? Zaczekaj, proszę cię, posłuchaj mnie. Przepraszam, nie chciałem tak powiedzieć. Obraziłeś mnie, nazwałeś idiotką. Przysięgam, że nie chciałem. Zrozum mnie, wpadłem w rozpacz. Wrzeszczysz na mnie i ja mam to zrozumieć? Nie o to chodzi. Od tygodni planuję ten wyjazd. Miałem nadzieję, że w końcu będziemy sami. A ty nagle mówisz mi, że nie jedziemy. Więc się załamałem. Ale wiesz, że nie jestem taki. I to jest najgorsze. Nie poznaję cię. Jakbyś był zupełnie kimś innym. Przestraszyłam się ciebie. Nie chciałem cię zranić. Ale to zrobiłeś. To się więcej nie powtórzy. Wybaczysz mi? Zmieniłem się, a ty jesteś jedyną kobietą, na której mi zależy. I pomagasz mi, a to znaczy, że w głębi ducha mi wierzysz. Nie mieszaj mi w głowie. Tak, wierzę, że być może jesteś niewinny, ale nie w to, że przestałeś być podrywaczem i mizoginem który nie myśli o konsekwencjach swoich kłamstw. Zamknij się. Milcz. Mam na myśli także to, co zrobiłaś innym kobietom, na przykład Samantzie. Po co wracamy do przeszłości? Spodziewała się twojego dziecka. Wiedziałeś? Była z tobą w ciąży, a ty <trybujesz> nic nie zrobiłeś. <trybujesz> Elena, Elena, to ty? Czerwony kapturek? gotów do ataku. Nie brakuje ci naszych filmowych schadzek. Zawej wilczku, jak za dawnych czasów. Jesteś gorszy niż myślałam. Wiedziałeś, że zostaniesz ojcem i nie kiwnąłeś palcem, żeby pomóc Samancie. Jesteś skończonym łajdakiem. Kiedy się dowiedziałem, było już za późno. Nie mam powodu, żeby cię okłamywać. Wiadomość o ciąży dotarła do mnie na długo po tym, jak Samantha postanowiła pozbyć się dziecka. I bardzo mi przykro z tego powodu. Mam wyrzuty sumienia. Ale nie będę cię okłamywał. Gdyby powiedziała mi wcześniej, na pewno nie wiedziałbym, co zrobić. Bo wtedy byłem egoistą. Ale miłość do ciebie mnie odmieniła. W tej chwili pragnę jedynie założyć rodzinę z.